Witam wszystkich na moim niecodziennym filmie. Mam dla Was taką ciekawostkę. Mam nadzieję, że spodoba się. Zapraszam do oglądania. Jakiś czas temu odkryłem gniazdo na moim drzewku. No i chciałbym, żebyście zobaczyli, sprawdzili, czy są jaja. I napisali w komentarzu. Zapraszam. Od razu przepraszam za wszelkie stuki, puki, szurburu. No bo jak to jest właśnie, każdy wie. No i co? Były jaja? Ja sprawdzę później. A na razie nagrywam dalej. Zmiana pozycji. Zmiana pozycji. Kamery. A to dziupla była zbudowana przeze mnie kiedyś tam. Jednego roku ktoś tam mieszkał. Pytanie. Czyje to gniazdo i czy było zamieszkane? Pozdrawiam. Na razie, cześć.